Dzień dobry, Dominika Ćosić, dziennik kropka p l, Dziennik Gazeta Prawna. Witam dzisiaj w studiu panią profesor Danutę Hübner, Danutę Hübner, eurodeputowaną P O. Dzień dobry, pani profesor.
Witam również wszystkich.
Pani profesor, czy czytała może pani albo słyszała o książce Marka Migalskiego Parlament Antyeuropejski? To jest właśnie ta książka. Nie wiem, może czy już pani profesor się z tym zetknęła?
Nie zetknęłam się, nie, nie, nie czytałam. Nawet muszę powiedzieć, że w księgarni nie widziałam, natomiast słyszałam. Jechałam z, nawet z panem y, doktorem Migalskim y, samochodem i chwalił się, że napisał książkę.
Mhm.
Rozumiem, że miał dużo czasu, więc pisał.
Książka jest, y, zawiera poza... Jest bardzo nierówna, ale między innymi jest taką też krytyką sposobu funkcjonowania instytucji unijnych, które jego zdaniem za bardzo się oddaliły od obywateli. Wytyka jakieś paradoksy, na przykład to, że Parlament Europejski ma siedzibę ciągle jedną z trzech siedzib w Strasburgu, mimo że sami eurodeputowani tego nie chcą.
Mhm.
I także, czy pani zdaniem faktycznie instytucje unijne bardzo się oddaliły od obywateli?
Tu jest wiele, wiele spraw pani poruszyła. Na pewno siedziba w Strasburgu jest dla nas wszystkich wielkim obciążeniem.
Mhm.
Myślę także wysiłkiem fizycznym i jest trudno dojechać, więc każdy parlament, który zaczyna swoje funkcjonowanie raz na pięć lat, zaczyna właściwie od, od podniesienia tej kwestii, ale pamiętajmy, że to jest kwestia traktatu europejskiego.
Tak.
Bez zmiany traktatu nie można tej sytuacji zmienić. I pamiętajmy też, że za tym wszystkim kryje się pewna symbolika Strasburga, który jest symbolem Europy Zjednoczonej. Był w Alzacji, leży w Alzacji, która też była symbolem Europy walczącej przez setki lat. I myślę też, że, to jest, że jest tam także czynnik ekonomiczny, to znaczy korzyści samego miasta z faktu, że przyjeżdża pewnie parę tysięcy osób raz na miesiąc, na pięć dni. I także jest dużo czynników, które, które jakby utrudniają dodatkowo jeszcze oprócz zmiany traktatu. I myślę, że nowy parlament także będzie o Strasburgu podejmował rezolucję, ale pamiętajmy, że zmiana traktatu to nie może być, to nie jest wydarzenie, którego inicjatywa może wynika, wychodzić od parlamentu. Potrzebne są do tego państwa członkowskie, do tego w obecnej sytuacji, w obecnej sytuacji prawnej w Europie jest potrzebna jednomyślność także do zmiany traktatu.
Mhm. Czyli właściwie takie inicjatywy, jakie były w One Seat dobiegającej końca kadencji, to właściwie jest, owszem, może pożyteczny, ciekawy pomysł, ale niekoniecznie dający się zrealizować.
Znaczy jest to presja polityczna, którą wywierają osoby, które są jakby przedmiotem tej niedogodności, więc, bo nie powiem podmiotem w tym przypadku, więc myślę, że nadal parlament będzie o to, o to zabiegał, ale, ale nie, nie widzę tej możliwości jakoś tak w nadchodzących latach. Myślę, że tylko z tego powodu nikt nie podejmie się zmiany traktatu, że być może przy następnej, najbliższej zmianie traktatu także i ta sprawa zostanie rozwiązana.
A kiedy może nas czekać najbliższa zmiana traktatu? Czy to właśnie nowa integracja gospodarcza wymusi to, bo już właściwie przy okazji paktu fiskalnego już zaczęto przebąkiwać, później przy okazji Unii Bankowej, czy Czy to się szykuje w dwa tysiące piętnastym roku?
Jesteśmy w Europie, tak, jesteśmy w Europie podzieleni w sprawie nowego traktatu. Są politycy, którzy uważają, że nie ma jakby nastroju społecznego, jeśli tak można powiedzieć, publicznego w Europie dla zmiany traktatu, ale coraz więcej polityków, ja do nich należę, uważa, że jest konieczna zmiana traktatu, że przeszliśmy przez ostatnie lata w związku z kryzysem, przez tak niezwykle głęboki proces reform, zmian całego sposobu funkcjonowania, w szczególności strefy euro, sektora finansowego. Jest wielkie wyzwanie w postaci rozwiązania jakby tego, tej kwestii Europy podzielonej na strefę euro i państwa nienależące do strefy euro. To wymaga traktatowego rozwiązania. Ja myślę, że będzie zmiana traktatu w trakcie następnej kadencji parlamentu, będą się toczyć, zaczną się prace nad zmianą traktatu. Myślę, że jednak traktatu zupełnie innego, traktatu dla strefy euro, niestety to muszę powiedzieć z bólem serca, traktatu, którego przyjęcia nie będzie można zablokować. Mam również wrażenie, że to będzie taki traktat, do którego, tak jak ten Fiscal Compact, ten traktat o bardzo długiej nazwie, który dyscyplinował państwa członkowskie w związku z kryzysem, czy także ten traktat międzynarodowy drugi, który w ostatnich latach był zawarty przez państwa członkowskie, ustanawiający ten mechanizm stabilizujący, czyli ten fundusz specjalny antykryzysowy dla państw członkowskich w strefie euro.
Szy-, a tak. Mhm.
Jest pewna tradycja innego podejścia do traktatu i mam wrażenie, że w tym kierunku będzie, będą szły prace i dla Polski to będzie bardzo wielkie wyzwanie. Będziemy musieli w tym traktacie, w pracy nad nim być bardzo aktywni.
A czy w takim razie państwa nie należące do strefy euro mogłyby brać udział aktywny w pracach nad traktatem, bo skoro miałby on dotyczyć tylko strefy euro?
Ale pamiętajmy, że euro jest walutą Unii Europejskiej, że wszyscy będziemy nad jakimkolwiek traktatem pracować razem, że myślę tylko, że będzie po prostu rzeczywiście skupiony na tym, co, co jest po tych wszystkich reformach związanych z kryzysem największym wyzwaniem, mianowicie konsolidacja właśnie tych wszystkich aktów prawnych i dyrektyw i rozporządzeń, które zmieniły funkcjonowanie właśnie obszaru wspólnej waluty. Dlatego myślę, że to będzie ten najważniejszy, jakby najważniejsza kanwa, wokół której cały nowy traktat powstanie.
I nie będzie możliwości weta dla krajów członkowskich?
Tak sobie wyobrażam, że to doświadczenie dotychczasowe, które było doświadczeniem niedobrym, przykrym, które prowadziło do bardzo utrudnionego trybu pracy nad i zatwierdzania nowego traktatu, że to zostanie zmienione. Bardzo dużo się słyszy na ten temat i że to będzie tak właśnie jak z tym, z tym traktatem dyscyplinującym sprzed czterech lat, w którym, do którego po prostu państwa członkowskie przystępowały i w ten sposób jakby zatwierdzały ten traktat, poddawały także ratyfikacji. Polska także w taki sposób do niego przystąpiła. To są moje spekulacje, które wynikają z tego, co, co słyszę w rozmowach, w których uczestniczę. Tego typu myślenie wyraźnie ma miejsce i musimy być do tego, do takiej dyskusji przygotowani.
I czy również do tego traktatu najbardziej przy tandem francusko-niemiecki, czy te, bo chyba tak można, się, można oczekiwać, że to są te dwa kraje, które naj, chciałyby naj, największego przyspieszenia.
Czyli ja myślę, że traktat w ogóle w parlamencie jest, była przez ostatnie lata dość duża presja także niektórych grup politycznych na rzecz nowego pracy nad nowym traktatem. Z państw członkowskich, ja myślę, to zależy od, to będzie zależało od bardzo wielu czynników. Ja nie sądzę, żeby dzisiaj można było określić, które państwa członkowskie chcą nowego traktatu. Ja myślę, że te podziały są raczej między politykami, nawet w grupach politycznych jest też wielu polityków, którzy uważają, że nie ma najmniejszej możliwości, żeby można było przekonać obywateli, że Europa potrzebuje nowego traktatu.
Mhm.
Ale mówimy tak o obiektywnej opinii tych tendencji, które się dostrzega i widzi, które gdzieś tam buzują pod powierzchnią, to ta, moja ocena w związku z tym jest taka.
A pani profesor, powstanie w przyszłej kadencji specjalna podkomisja do spraw grupy euro?
Właśnie to jest też jedno z tych wyzwań. Od paru lat, ja pamiętam pierwszą poprawkę, którą ja wnosiłam, żeby jakby nie dopuścić do, do takiego rozwiązania w parlamencie. To był pomysł na samym początku parlamentu, była taka specjalna komisja do spraw kryzysu i potem powstały wnioski z tej komisji, ja też byłam w tej komisji. Tam był właśnie taki jeden wniosek jednej z koleżanek z Francji, popierany przez także socjalistów, myślę jako grupę, w której po raz pierwszy zaproponowano powołanie oddzielnej komisji dla krajów strefy euro, mało tego takiej, w której właściwie prawo głosu i głosowania mieliby tylko posłowie pochodzący z państw członkowskich, które mają wspólną walutę.
Mhm.
To było dość łatwe do, do jakby zakwestionowania, bo w moim przekonaniu to było niezgodne z prawem. Wszyscy obywatele, których my reprezentujemy w parlamencie, są równi, więc nie można ich reprezentantów różnicować w zależności od tego, z jakiego kraju pochodzą, więc to się udało tę poprawkę wyrzucić, ale ten, ten jakby sposób myślenia o tym, że potrzebna jest jakaś nowa struktura w Parlamencie Europejskim dla strefy euro, to pozostało, to jest i parlament obecnie odrzucił w, na początku, wiosną tego roku, przesunął jakby tę kwestię do, do nowego parlamentu, także myślę, że na, zaraz po wakacjach na pewno znowu ten problem pojawi się na stole i jakaś formuła takiej przynajmniej forum dyskusji w ramach Komisji do Spraw Ekonomicznych i Monetarnych, w której będą zasiadali przede wszystkim członkowie parlamentu, którzy pochodzą z krajów euro. Taka jakaś formuła powstanie. To, co się udało, może jeszcze najważniejsze, to, co się udało, to jest przekonanie tych wszystkich, którzy potrzebują takiej nowej instytucji, że także państwa, które nie mają stałej derogacji, czyli na przykład Polska, też powinna w takiej komisji zasiadać.
A jeszcze jedno pytanie a propos specjalna, specjalny rząd, właściwie tak się mówi od swego czasu do strefy euro, ukonstytuowanie się strefy, eurostrefy jest także realnym projektem?
Mnie się wydaje, że, że te nadchodzące lata bez... I tu myślę, że, że to jest z ogromnie dużym prawdopodobieństwem można to przyjąć, to będzie skupienie się instytucji europejskich przede wszystkim na pogłębianiu integracji w ramach strefy euro. Od tego nie ma odejścia, dlatego że kryzys pokazał, że trzeba dokończyć budowanie, ta architektura była niepełna, to był projekt niedokończony i to wszystko w tej chwili zostało wprowadzone, nowy system zarządzania gospodarczego w strefie euro. W związku z czym ta, te wszystkie rozwiązania pogłębiające integrację w ramach strefy euro będą kontynuowane. Myślę, że nowa Komisja Europejska to także będzie komisja w jakiś sposób szczególnie zajmująca się strefą euro. Ja nie wiem, czy to będzie podkomisja w Komisji Europejskiej, czy będzie jakiś specjalny pierwszy wiceprzewodniczący, który będzie miał za zadanie całość problematyki związanej ze strefą euro. Jestem przekonana, że w tym kierunku pójdziemy i że w parlamencie także jakaś formuła na strefę euro w postaci tej oddzielnej komisji czy podkomisji także się znajdzie. Co do tego nie ma wątpliwości. Tak jak jest po stronie Rady, mamy także Eurogrupę, która także spotyka się nie tylko na poziomie ministrów finansów, jak było na początku, jak mówi traktat, ale także na poziomie szefów państw i rządów.
Mhm. Gdyby szefem Komisji Europejskiej został Jean-Claude Juncker, były szef Eurogrupy, to też jakoś nie byłoby to znaczące.
No to będzie zależało, jak wiem, od wyników wyborów.
Tak.
Zależy, która, która frakcja będzie frakcją największą, będzie najprawdopodobniej również miała prawo do tego, żeby jej kandydat był przewodniczącym Komisji Europejskiej. My w parlamencie mamy nadzieję, że uszanowane zostaną te wszystkie głosowania, które miały miejsce w grupach politycznych w ostatnich miesiącach, gdzie każda frakcja polityczna wytypowała swojego kandydata. To były wybory właściwie nawet nie na poziomie parlamentarnych frakcji, ale to były na poziomie całych grup politycznych, partii europejskich.
Tak.
I wydaje mi się, że parlament nie byłby w stanie zaakceptować po tych, po tych procedurach bardzo demokratycznych jakiegoś innego kandydata, który nie jest z tej grupy, tych szpicen kandydatem, jak mówiliśmy.
Pani profesor, czy właściwie tak patrząc, podsumowując na kilka minut naszej rozmowy właśnie o tym podziale na strefę euro i kraje nie należące do strefy euro, To można chyba powiedzieć, że teza, która jeszcze dziesięć lat temu wydawała się taka dosyć ryzykowna, czyli o Europie dwóch prędkości, jednak staje się rzeczywistością coraz bardziej.
To tak, ja pamiętam, przed naszym wejściem do Unii byliśmy bardzo mocno przeciwni jakimkolwiek podziałom tego typu. Wtedy euro było na zupełnie innym poziomie integracji. Nie wydawało się, że, będzie, że będą powstawały regulacje, które tak ogromnie pogłębią integrację w ramach strefy euro. Kryzys sprawił, że stało się to koniecznością i to taką natychmiastową, jeżeli chodzi o znalezienie nowych rozwiązań. I, i dzisiaj oczywiście taka jest rzeczywistość europejska. Można tego nie lubić, można się z tym nie zgadzać, można protestować, można głosować przeciw, ale to jest ścieżka, którą Europa podąża. I mało tego, paradoksalnie to jest także w naszym interesie, żeby strefa euro dobrze funkcjonowała, żeby to była waluta, która ma dobre warunki dla, dla funkcjonowania, żeby także stabilność finansów w strefie euro, stabilność sytuacji makroekonomicznej, żeby to wszystko było zapewnione. To do tego potrzeba właśnie pogłębionej integracji, stąd tyle reform, które miały miejsce. Natomiast to niestety oznacza również, że te państwa, które nie wchodzą do tych nowych obszarów integracji strefy euro, stają się, zostają na marginesie. To, co się udało zrobić, ja byłam w to bardzo mocno zaangażowana, żeby te wszystkie reformy, które dla strefy euro powstawały, żeby one były otwarte także dla tych państw, które chcą na zasadzie dobrowolnej wejść w te nowe mechanizmy. I to się udało i mamy dla całej Unii Bankowej taką możliwość i, i, i mamy tego typu rozwiązania i dla sytuacji kryzysowej w sektorze bankowym. Mamy także możliwość wejścia w ten, w ten cały system rozwiązywania kryzysu w bankach, bankach, a także tworzenia funduszu specjalnego, który by odciążył w przypadku kryzysu budżet państwa, więc kieszenie podatników od ratowania banków. To wszystko są świetne rozwiązania, które się udało także otworzyć na państwa spoza strefy euro i to, i to jest, myślę, dobra wiadomość po tym, po tej kadencji parlamentu.
A pani profesor, jak się porównuje Unię Europejską z dwa tysiące czwartego roku, a z dwa tysiące czternastego, tych, nie ma pani wrażenia, że jesteśmy w innej Unii niż ta, do której wchodziliśmy? Już nie mówię o, ty, o tym, że Unia została poszerzona, że teraz to jest dwadzieścia osiem krajów, nie tak jak dziesięć lat temu jeszcze piętnaście, że w, że pogłębia się, że powstała strefa Schengen, pogłębiła się strefa Schengen, ale mam na myśli też jakieś takie skutki polityczne kryzysu gospodarczego, który dotknął nas.
Mm.
Że to jest Unia, która jest mniej entuzjastyczna, mniej radosna, otwarta niż dziesięć lat temu.
Znaczy, jest wiele zmian.
Bardziej egoistyczna.
Jest wiele zmian. Znaczy, na pewno jest coś, czego, na co Nie wszyscy zwracają uwagę, a mianowicie, że ta bliska naszemu sercu metoda wspólnotowa, czyli to wszystko, co wynika z traktatu, te wszystkie kompetencje, te wszystkie rozwiązania, w których uczestniczy Komisja Europejska i Parlament Europejski, że ta metoda jest teraz uzupełniana coraz częściej metodą międzyrządową tak zwaną, czyli nie mogąc, bo nie ma bazy w traktacie, czy też nie wszystkie państwa członkowskie chcą uczestniczyć w jakichś nowych rozwiązaniach, myślę o Wielkiej Brytanii w szczególności, i wtedy zamiast opierać się na traktacie, na tej naszej bazie prawnej, którą mamy, sięga się do rozwiązań, które są niczym innym jak umowami międzyrządowymi, między rządami, umowami międzynarodowymi.
Mhm.
I w ten sposób jakby nowe kompetencje Unii są wprowadzane nie przez traktat, a są wprowadzane przez tę współpracę międzyrządową. I stąd taka jakby nowa metoda funkcjonowania Unii się pojawia, która jest kombinacją traktatu i metody wspólnotowej i tych instytucji takich jak parlament, które są wyrazem także jakby demokracji europejskiej, dają legitymację demokratyczną wszelkim zmianom.
Mhm.
To jest uzupełnione przez porozumienie między państwami członkowskimi, które dotyczy kompetencji, których w traktacie nie ma. I, i to, to jest pewna nowość, inne funkcjonowanie Unii. A poza tym ma Pani rację, pewne oddalenie się od obywateli, jeżeli mogę tak powiedzieć, które wynika z, między innymi z tego, że nie wszystko idzie przez Parlament Europejski, przez Komisję Europejską, że niektóre rozwiązania powstają bardziej za zamkniętymi drzwiami. A po drugie, ten kryzys jednak sprawił, że wszyscy zamknęliśmy się bardzo w tych swoich małych światach w Europie i myślę, że w dużo mniejszym stopniu ta, ta ciekawość Europy rzeczywiście towarzyszy nadal integracji europejskiej i, i brak zaufania w ogóle do świata politycznego, do świata polityki, do polityków, do instytucji. To jest też coś, co odbija się także na stosunku do Europy. No i też, myślę, politycy narodowi są czasem bardzo skuteczni w pokazywaniu, że kryzysy to jest Europa, prawda? A na poziomie narodowym to my jesteśmy dobrzy politycy. To, to rzeczywiście osiągnęło szczytów, myślę, tego typu hipokryzja, która na pewno nie ułatwia ludziom zrozumienia tego, skąd przychodzi ratunek i dobra wiadomość, a kto jest odpowiedzialny za kryzys.
No i też kwestie ostatnie, chociażby konflikt na Ukrainie. Owszem, wszyscy jednym głosem protestują przeciwko działaniom Rosji, ale jak już przychodzi do konkretów, to jednak Niemcy mają swoje interesy, które łączą ich z Rosją, Francja ma swoje i ta właściwie ta solidarność europejska pęka przy każdym większym kryzysie,
Znaczy jest poddana bardzo trudnemu testowi, myślę, w tej chwili, ale najbardziej jednak, myślę, polityka zagraniczna europejska i polityka obronna. Myśmy rozpoczęli z tym nowym traktatem w dwa tysiące dziewiątym roku, rozpoczęliśmy budowanie wspólnej polityki zagranicznej, ale ona ciągle polega na tym, że ten nasz minister, czy pani minister od spraw zagranicznych, Cathy Ashton, ona próbuje znaleźć kompromis między dwudziestoma ośmioma stanowiskami państw członkowskich, co jest niemożliwe.
co jest niemożliwe.
Powinniśmy mieć strategię, Zagraniczną i właśnie to wspólne myślenie od początku, które by sprawiało, że od razu budujemy jakiś konsensus w sprawie ważnej, a nie każdy ze swoim narodowym stanowiskiem przyjeżdża na spotkanie i wokół stołu właściwie jest poszukiwanie kompromisu. A po drugie też myślę, Europa jest bardzo przyzwyczajona i do posługiwania się w polityce zagranicznej także swoim systemem wartości, swoim przekonaniem, że trzeba przestrzegać prawa międzynarodowego, pryncypiów różnego typu. Natomiast tutaj akurat pan prezydent Putin posługiwał się wyłącznie grą taką geostrategiczną czy geopolityczną i go te zasady nie, nie, nie interesowały specjalnie.
Językiem siły.
No i polityka obronna za naszą miękką siłą, tą siłą wartości, siłą tej, tej perswazji opartej na pryncypiach, nie kryje się też siła militarna, która w tym świecie bardzo nieprzewidywalnym, bardzo trudnym, chaotycznym, bałaganiarskim, ta słabość militarna, bo wszystkie państwa w ostatnich latach, w ostatniej dekadzie zmniejszały wydatki obronne. Dzisiaj myślę też specjalnie nastroju do debaty publicznej, gdyby wszedł taki temat, czy zwiększyć wydatki obronne, to myślę, że ludzie w większości państw członkowskich, państw członkowskich, obywatele byliby przeciwko, bo problemy społeczne, może poza Polską, ale to jest na pewno coś, co, co będzie skutkiem tego kryzysu rosyjskiego w tej chwili, a mianowicie to przemyślenie na nowo naszych struktur militarnych, naszej roli w NATO.
No może poza Polską.
Bo nie jesteśmy partnerem także dostatecznie silnym w NATO i, i słabo sobie radzimy z tym szerokim sąsiedztwem także, więc myślę, że to jest taka, taki dzwonek ostrzegawczy, że, że musimy na nowo jakby przyjrzeć się tej naszej sile zewnętrznej, globalnej i, i to dotyczy i zagranicznej polityki obronnej.
I pani profesor, ostatnie pytanie o, ponownie o Europarlament, o wybory nadchodzące, bo z kadencji na kadencję coraz niższa frekwencja jest w wyborach do Parlamentu Europejskiego. W tym roku mówi się, sondaże mówią, że może w Polsce w, to być nawet zaledwie dwadzieścia kilka procent. I z czego pani zdaniem to wynika? Ludzie nie chcą w ogóle, dlaczego Polacy nie interesują się instytucjami unijnymi, Parlamentem Europejskim? Czy to wina nas, dziennikarzy, za mało informujemy w zły sposób, czy po prostu ludzie kompletnie patrzą na działania instytucji przez jakiś pryzmat i, i wychodzą z założenia, że ich głos i tak jest nieważny?
Znaczy, ja myślę, że to jest kombinacja bardzo wielu czynników, jest wiele studiów ekonomicznych, socjologicznych przede wszystkim na, na ten temat, więc myślę, że tych tłumaczeń jest pewnie w zależności od tego, z kim byśmy nie rozmawiali, to, to byłyby inne tłumaczenia. Mi się wydaje, że na pewno sam kryzys do tego dodał bardzo, bardzo dużo. Na pewno też ten wizerunek polityków, którzy debatują bardzo ożywieni w telewizorze co, co chwilę jakaś inna grupa polityków o sprawach, które nie są dla ludzi ważne, to na pewno wszystko wywołuje jakiś dystans, co do tego nie ma wątpliwości, ale myślę, to co najbardziej jest porażające, to że ludzie młodzi, którzy, dla których przecież to wszystko zrobiliśmy, to znaczy ten świat, Unia, Polska w Unii, Polska w Europie, coraz bardziej znacząca, coraz bardziej licząca się, mająca coraz lepszą także reputację jako siła polityczna, że to ich nie interesuje To, to jest rzeczywiście niesłychanie smutne. I, i myślę, że to po prostu też świadczy trochę o tym, że klasa polityczna jakby nie, nie przeszła tej ewolucji i, i nie ma, nie dostosowała się także do tego, czego młodzi ludzie oczekują od nas dzisiaj, nawet jeżeli chodzi o formę porozumiewania się, formę dyskusji. No i nie sposób dotrzeć do ludzi bez mediów, które powinny po prostu być.
A media są, przepraszam, że przerwę, najbardziej zainteresowane głównie zarobkami eurodeputowanych i tudzież jakimiś.
No, można się skupić właśnie tego, tego bardzo szkoda, dlatego że Parlament Europejski jest coraz ważniejszą instytucją w Europie, jest właśnie tym, kto, kto jest bezpośrednio, to jest instytucja bezpośrednio wybierana i, i w tym świecie takim, gdzie decyzje się odsuwają od, od człowieka, to parlament jest tym, tą legitymacją demokratyczną dla różnego typu decyzji, które zapadają w Europie i mam nadzieję, że, że jednak uda nam się w tych pozostałych jeszcze dniach przed wyborami przekonać ludzi, że, że jak się nie idzie do, do urn wyborczych, to inni za nas decydują i że to jest ważna instytucja dla ich życia, że te decyzje, które zapadają w parlamencie, dotyczą naszego codziennego życia i, i, i też myślę, byłoby dobrze, żebyśmy pokazali jako Polacy, że korzystając prawdopodobnie najbardziej z członkostwa w Unii Europejskiej, z wszystkich państw członkowskich, że jednocześnie mamy poczucie odpowiedzialności i że aktywnie chcemy zadecydować o tym, kto będzie w naszym imieniu w Parlamencie Europejskim decydował o tym, co, co w najbliższych latach się będzie działo w Europie. I dlatego ogromnie apeluję do, do wszystkich, żeby do tych wyborów jednak pójść. Myślę, że jest wachlarz kandydatów jest ogromny, tak, i, i że jest strasznie dużo do zrobienia i Europa będzie dużo robić dla naszego życia, dla zmian w naszym życiu, dla naszego bezpieczeństwa, dla naszego rozwoju, bo najważniejsze jest jednak to, żeby polityki europejskie sprzyjały potrzebom Polski i temu, co dla naszego rozwoju jest potrzebne.
I na szczęście nie tylko celebryci są na listach.
To też to się gdzieś zaczyna w Europie, więc o tym trzeba pamiętać.
Bardzo dziękuję pani profesor za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.